Witam na kanale. Dzisiaj mamy grę o milion i wiśniowy. Ja w tym wiśniowym to jeszcze siódemki nie ujrzałam, może teraz ujrzę. Mamy arbuz, numerek przedostatni z paczki chyba. Jest 50 za piątkę chyba tak. Kwiat, śliwka, motyl, banan, biedronka, winogrono, ananas, cytryna i słońce. Także nie widziałam siódemki i na razie nie zobaczę, co mamy. BR. BR coś tam. Nie wiem, gdzie oni te kontrolne, to BRZ. Proszę. Także wiśniowa jak zwykle mnie nie lubi. Mamy grę o milion numer pierwszy i co my tu mamy? Liczby. Znajdź portfel i wygraj przypisaną do niego kwotę. Korona wygrywa automatycznie 7 dych. No to szukamy. Co będziemy szukać? 30. A mamy 34. 29. Obok, blisko. Jedynka, no to już całkowicie rozbieżność i 35 i 48. Także pierwsza gra nam nie wyszła, no to druga. Tu mamy 39. Tu mamy 15, 41, 47, dwójka i piątka. Także w drugiej grze też nic nam nie dali. No to trzecia gra. 43. A mamy 36, 18, 45, 33 i 49. Dobra, no to czwarta gra.
19. Mamy 42. O, jest 19, proszę. Numer pierwszy wygrany. Te pierwsze numerki nie zawsze się sprawdzają, ale niekiedy coś dają. Tak jak każdy numerek w lotto, bo ja tam się nie sugeruję numerkami. 9. Tylko biorę tak jak leci, bo to wiadomo, to jest loteria. Dyszka obok. 16, 38, 11 oboczek. Dobra, 19 i dwie dyszki, czyli zwrocik. Czyli nie najźle, gdzie oni tu mają te kontrolne. Tu jest S. S na dwie dyszki wychodzi, no musi tak być. Dobrze, tu mamy zwrocik A. Wiśniowe 7 wiecznie puste. Także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.